I przed waszymi oczami pierwszy z nabytków, który chciałbym wam tutaj zaprezentować, jest to skrzynio paleta naszej produkcji, naszego projektu, naszego wykonania. Po co nam ta skrzyniopaleta? Skrzyniopaletę będziemy wykorzystywać do ziemniaków, do sadzeniaków ziemniaka. Z tego względu, żeby ułatwić sobie pracę. Jak widzieliście, magazynowanie w kopcach pochłania bardzo dużo, bardzo dużo czasu, bardzo dużo energii, siły oraz nie jest to przechowywanie takie przewidywalne, bo w dużej mierze zależne od pogody i ciężko kontrolować, upilnować takiego ziemniaka. Zdecydowaliśmy się w tym roku na zainwestowanie w skrzynki, na ułatwienie sobie pracy w gospodarstwie. Z tego względu, że wszyscy u nas prawie pracują zawodowo, ja, Kamil czy nawet siostra. Tata coraz starszy, także to już czas, żeby sobie ułatwiać niektóre rzeczy. I to jest taka pierwsza, większa taka inwestycja. Wykonaliśmy jedną skrzynkę tutaj sobie na próbę, wykonaliśmy testy. Kto obserwuje naszą stronę na Facebooku, mógł zobaczyć tam posty z testowania tej skrzyniopalety. Zasypywaliśmy ją ziemniakami, podnosiliśmy, opuszczaliśmy, jeździliśmy z tym na pole. Także egzamin zdało pozytywnie. Deski są tutaj 20, na podłodze będą deski 25 docelowo. Dużo osób pyta o koszt takiej skrzyniopalety. Powiem wam tyle, że jeżeli chodzi o same drewno na wykonanie takiej jednej skrzyniopalety, to koszt około 100 zł brutto. Do tego dochodzą gwoździe, zawiasy, jak ktoś chce sobie zrobić otwieranie dolne. Sugerowaliśmy się tym, aby to było jak najtaniej, żeby jak najtaniej taką skrzyniopaletę wykonywać. No wiadomo, jak dla małego gospodarstwa to każdy grosz jest ważny. Paleta przeszła u nas takie wstępne testy i złożyliśmy zamówienie na drewno na wykonanie ponad 30 takich skrzyniopalet. Na OLX-ie można kupić tam za ponad 100 zł. Używane i nowe, zależy z jakiego materiału, zależy w jakim stanie. Tu mamy tą wygodę, że materiał jest nowy, świeży, także mamy nadzieję, że to posłuży kilka lat i nie musimy ogarniać sobie transportu, bo wiadomo, takie skrzynie przewieźć większą ilość sztuk, to już trzeba mieć jakąś ciężarówkę, to dochodzą kolejne koszty, także stwierdziliśmy, że chyba najtaniej będzie wykonywać to samemu.
Tutaj dużo osób pytało, jak rozwiązaliśmy drzwiczki. To mamy tutaj podstawowe takie zawiasy. Widzicie, cena 3 zł za taki zawias. Jeżeli chodzi o te zawleczki rolnicze 4 mm. Osobiście kupowałem to w Poznaniu, prawie 100 sztuk. Cena takiej zawleczki rolniczej to koszt około 40 kilku groszy. Także niedużo. Ten wkręt to też nieduże pieniądze. Aha, pokażę wam, jak się to otwiera. Bo ludzie, niektórzy byliby tym zainteresowani. O, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o wymiary, to skrzynia ma długość 1240 mm, 124 cm. Jeżeli chodzi o szerokość, to jest to 1040 mm, czyli 104 cm. A wysokość to jest po zewnętrznej 102 cm. Jeżeli chodzi o ładowność, o objętość skrzyni, jest to metr sześcienny. Wchodzi tutaj 600-700 kg ziemniaków. No i tyle. Dlaczego takie wymiary, a nie inne, to zaraz Wam pokażę. Skrzynki będą stały w nowo powstałej, nowo powstającej, mógłbym powiedzieć, przechowalni. I robiliśmy właśnie skrzynki pod tą przechowalnię, żeby wszystko nam się idealnie zgadzało. A na temat skrzyniopalety myślę, że to wszystko. A tutaj macie drugi nowy nabytek, zakupiony kilka dni temu. Przeglądaliśmy ogłoszenia, było coś takiego za 1600 zł. Zastanawialiśmy się, czy kupić taki maszt, czy czołowy. Wcześniej rozmawialiśmy na temat ładowarki, pytałem was się o poradę. I co, do czego doszliśmy? Ładowarka jednak odpadała, nawet jakby wziąć ładowarkę na kredyt, to jakaś sensowniejsza, pisaliście, że to wydatek koło 100 tysięcy złotych. Także jak dla nas trochę dużo nawet w kredycie. Warto za te pieniądze kupić sobie przyszłościowo ciągnik z ładowaczem czołowym. Dlatego temat ładowarki odszedł na bok. Później rozkminialiśmy, czy nie kupić widlaka. Też mogliśmy kupić widlaka za około 6000 złotych na złomie. Bułgar, coś takiego, Bułgar, tam jest chyba silnik Perkinsa, 3 tony udźwigu.
Ale co? Wyszło na to, że widlak tutaj, jak czasem u nas popada na jesień czy coś, jest straszne błoto, także byłyby problemy po kilku naradach z rolnikami, którzy użytkują albo użytkowali takie widlaki w gospodarstwach, gdzie nie mają terenu utwardzonego, no to mówili, że to katastrofa, bo muszą potem ciągnik odpalać i ciągnąć ten widlak. Dlatego później temat widlaka również zszedł na kolejny plan. Nawet taki mniejszy widlak na gaz, fajny byłby to bajer, szczególnie na jakiejś tam przechowalni, lecz no na chwilę obecną żadnej przechowalni jako takiej porządnej nie mamy, także widlak na takim terenie tutaj by nie zdał egzaminu, jeśli popada. Także temat widlaka również odpuściliśmy. Pozostał temat ładowacza czołowego. Dużo osób tutaj zarzuca, że kupiliśmy złom. Z tego, co się orientowałem oraz z moich tu takich analiz, przemyśleń, jeżeli chodzi tutaj o zastosowanie odpowiedniego sprzętu, no to ładowacz czołowy fajna sprawa, fajna sprawa, tylko że do New Hollanda. Jeżeli chciałbym kupić do Ciapka, czy do 60, której teraz nie widać, czy do MTZ-a, to musiałby być to czołowy o udźwigu około 2 ton. Nie ma chyba ładowaczy czołowych do takich małych ciągników o takim udźwigu. Wiecie, jak się Ruskiem jeździ. Rusek nie jest ani zwrotny, ani zbyt przyjemny do jazdy, także również tam ładowacz czołowy odpada. I taki ładowacz czołowy to nie jest też koszt 5000, jak niektórym się wydaje, że kupisz ładowacz czołowy za 5000 i to będzie chodzić w MTZ-cie. Tu są bardzo duże ciężary, bo podnieść dwie skrzynki z ziemniakami to będzie około 1600 kg. Jedynie wchodziłby w grę ładowacz czołowy do New Hollanda. Jeżeli miałbym brać już ładowacz czołowy do ciągnika, do New Hollanda, to musiałby być to porządny czołowy, żeby nic nie pękało, nic się nie wyginało. U nas to by pracowało z bardzo dużymi ciężarami, także nie chciałbym niczego kiepskiego. A jak się orientowałem, porządny ładowacz czołowy do New Hollanda to około 50 tysięcy brutto. I co? I padło na zakup takiego maszta. 1600 zł w ogłoszeniu, za 1300 kupiliśmy. W komplecie widły. Chłopaki, jak byłem w Poznaniu, podprostowali tam troszkę prowadnicę od tej karetki. No troszkę urządzenie wybite, ale sprawne, nic nie cieknie, żadnego siłownika. Tutaj jedynie przepuszcza na zakuciu wąż. A tak to zostało to wszystko umyte, rozebrane, nasmarowane. Widzicie, świeży smar, zakonserwowane. Mam nadzieję, że będzie służyć. I co? Można to podczepić czy do New Hollanda, czy do MTZ-a. Zrobimy tak, żeby był wspólny olej w obu maszynach. I co? Mokro, nie mokro.
Zaczepiasz i ze skrzynią jedziesz. Ciągnik, napęd na 4 buty. I taką skrzynię można wszędzie podstawić, bardzo wysoko podnosi, także myślę, że nie jest to wydanie pieniędzy w błoto i kupienie jakiegoś złoma, tylko myślę, że też są to jakieś tam dobrze zainwestowane pieniądze w razie, co zawsze można sprzedać. Jest tu, jak widzicie, wstępnie przystosowany pod ciągnik, wspawana jakaś tregra, zrobiony uchwyt. Tutaj jest to pod belkę zaczepową, trzeba będzie zrobić taką belkę zaczepową. Jak sprawdzaliśmy, jak robiliśmy testy, to używaliśmy tam od agregatu uprawowo-siewnego belki. No i co? Tak to wszystko wygląda. Ładne widły, nieponiszczone, wszystko ładnie pracuje, podnosi. I co? Myślę, że to będzie nie tylko wykorzystywane w ziemniakach. Tutaj będziemy też robić szopy, także będzie można cokolwiek podnieść. W wielu, wielu, wielu rzeczach możecie napisać w komentarzu, czy jest to inwestycja, czy zakup dodatkowego złomu. Dobra, to by było tyle odnośnie tego sprzętu. I tutaj, jak widzicie, znajdujemy się w przyszłej przechowalni. Te miejsce już wstępnie oczyszczamy z klatek, wyburzamy to wszystko. Będziemy powoli zamykać tutaj kurnik, przenosić go w inne miejsce i będzie tutaj przechowalnia z wentylacją grawitacyjną, z regulowaniem temperatury. Docelowo tutaj ma wejść około 17 ton sadzeniaka. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Skrzyniopalety, które widzieliście na naszych filmach, widzieliście na naszych zdjęciach, są przystosowane właśnie do tego pomieszczenia. Wymiar był uzgadniany indywidualnie pod wymiary tej przyszłej przechowalni. I co, odnośnie tego miejsca to byłoby wszystko. Jak będziemy to już przekształcać, to spróbuję nagrać dla Was jakiś większy film.